B H P na torach. W zasadzie film ten przeznaczony jest do kolejarzy, ale osoby postronne, chociaż wiadomo, nie wolno znajdować się na terenie stacji, w torach. Gdyby znalazły się w takiej sytuacji, to trochę takich pouczeń. W razie zauważenia zbliżającego się taboru należy oddalić się od zewnętrznego toku szyny na odległość co najmniej dwóch metrów. Przechodząc przez tory przed lub za stojącym taborem należy zachować odległość co najmniej dziesięciu metrów. Przejście przez tory między stojącym taborem dozwolone jest, jeżeli odległość między tym taborem nie jest mniejsza niż dwadzieścia metrów. Zabrania się zbliżania do elementów sieci trakcyjnej będącej pod napięciem na odległość mniejszą niż półtora metra. W przypadku zerwania sieci jezdnej nie należy zbliżać się do leżącego na ziemi przewodu na odległość mniejszą niż dziesięć metrów. Ale stoimy w peronie i sieć spadła na peron w odległości mniejszej niż te dziesięć metrów. Co zrobić? Starać się mieć nogi jak najbliżej siebie, połączone, zsunąć je nie odrywając od ziemi i tak się przesuwać na bezpieczną odległość od zerwanej sieci trakcyjnej, tak aby nie nastąpiło napięcie krokowe. Napięciem krokowym nazywamy napięcie powstające między nogami będącymi w rozkroku przy leżącym przewodzie elektrycznym. Można też połączonymi nogami, krótkimi podskokami, ale oczywiście nogi złączone, też oddalić się jak najdalej od tego przewodu. Dziś w trakcie montażu tego filmu otrzymałem es em es a od pana Tomasza Łachuta, dyżurnego ze stacji Katowice, który serdecznie Państwu dziękuję za wsparcie. Zabrakło mi tylko jeszcze trzynaście i pół tysiąca złotych, dlatego zwracam się jeszcze raz z prośbą o pomoc do Was. Już tak niedużo zostało do mojego pełnego szczęścia. Będę w końcu mógł się wyrwać z budynku, w którym jestem uwięziony.
Bardzo będę za to wdzięczny. Jak już będzie gotowe wszystko, to prześlę zdjęcia na wszystkich kolejowych grupach. Pozdrawiam, Tomasz Mariusz Łachut. Aby zapoznać się z historią pana Tomasza Mariusza Łachuta, zapraszam do obejrzenia mojego filmu pod tytułem Stacja Opalenica. Jeszcze raz serdecznie dziękuję w imieniu pana Tomka i swoim. I zapraszam na kolejne filmy.